Inaczej wyobrażałem sobie tych pierwszych kilka meczów i że myślałem, że po prostu odejdziemy jeszcze przeciwnikom bardziej i że po prostu no w sumie wszyscy tak myśleli, zaplanowali, że już może uda się wcześniej ten awans świętować, no ale niestety tak nie jest. Przyszedł nowy trener. Ja się no na pewno się cieszę, że to jest on, a nie ktokolwiek inny, bo naprawdę z nim zawsze w obu klubach, gdzie byłem, to zawsze mi się dobrze współpracowało i z tego powodu mówię, jestem no cieszę, że jest on, a nie ktoś inny. My musimy uwierzyć w to, że no nie, że ten awans nam się należy, bo nic nam się nie należy, po prostu musimy wszystko wywalczyć na boisku i myślę, że jeżeli będziemy wierzyć w to, że możemy, no po prostu możemy, bo mamy, ja uważam, mamy najlepszy skład w tej lidze, no i no po prostu my naprawdę musimy, no to nie ma to, że presja, czy coś tam, bo wiadomo, że jest presja, ale no presję to też mają ludzie, którzy też mówią tak, że zarabiają 1000 zł i nie wiedzą, czy będą mieli nakarmić dzieci, czy cokolwiek. No, a tutaj nie ma presji, to każdy z nas robi to, co lubi i po prostu tylko się cieszy z tego, że wykonujemy taki zawód i po prostu z tym musimy wszystkim radzić i mam nadzieję, że już teraz od tego momentu się zaczną lepsze dni dla Pogoni.